Centrum Zarządzania Tunelem, słucham.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić wypadek w tunelu.
Czwartek, godzina dziesiąta rano. W nitce tunelu prowadzącej do ulicy Marynarki Polskiej zderzyły się trzy auta. Jedno z nich zaczyna się palić. W środku są zakleszczeni ludzie.
Uwaga, uwaga, uwaga! Alarm pożarowy. Proszę opuścić pojazdy i kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
Po sześciu minutach od zgłoszenia wypadku na miejsce zdarzenia przyjeżdża straż pożarna. Strażacy natychmiast przystępują do akcji ratunkowej. Dzielą się zadaniami. Pasażerowie, którzy są w stanie iść o własnych siłach, przechodzą do drugiej, bezpiecznej nitki tunelu.
Po prostu uderzyliśmy, nie wiem, jechaliśmy wszyscy, byliśmy przypięci pasami, nie wiem, co z naszym kierowcą się stało, sekundy.
Emocje i stres sięgają zenitu.
Byliśmy na chowanie i ręka mi się oparzyła i mnie tak boli. Strasznie.
Pani się uspokoi, wszystko będzie w porządku.
Tyle ludzi, tyle. Niech pan ich weźmie stąd, ja się wstydzę.
Wszystko będzie w porządku.
Gdy częścią poszkodowanych zajmuje się już policja i pogotowie ratunkowe, strażacy nadal pracują w pocie czoła. Oby taki scenariusz nigdy w tym miejscu się nie zdarzył. Sceny, których byli Państwo świadkami, na szczęście były tylko ćwiczeniami.
To jest integracja wszystkich służb. To jest nowy obiekt, poważny obiekt. Nie mamy wiele takich w Polsce. Musimy ćwiczyć przed późniejszą eksploatacją.
Jak trudna i niebezpieczna jest praca strażaka, mógł przekonać się pan Rafał. Dzięki aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zlicytował udział w ćwiczeniach i dwudziestego pierwszego kwietnia na godzinę zamienił się w strażaka.
Jestem pod wrażeniem ogromnym. Niesamowita, że tak powiem, szybkość, niesamowite dla mnie wrażenie oczywiście. Praca ciężka, wiadomo, że to są lata ćwiczeń.
Dzięki temu testowi wiadomo, że uruchomiony system sygnalizacji pożaru, który steruje wentylacją tunelu oraz zamyka go szlabanami i znakami zmiennej treści, działa bezbłędnie. Co jednak powinni zrobić ci, którzy po raz pierwszy będą świadkami lub uczestnikami takiego wypadku?
Jeżeli zauważymy sytuację niebezpieczną, należy wyłączyć silnik, zobaczyć, czy można udzielić pierwszej pomocy. W punktach S O S, które znajdują się co sto dwadzieścia metrów tunelu, znajdują się dwie duże gaśnice, którymi można ugasić pożar na jego początku. Jeżeli wszystkie, jeżeli pierwsza pomoc została udzielona, należy udać się do wyjść ewakuacyjnych i przejść do bezpiecznego tunelu, który nie jest objęty pożarem.
Nitki tunelu pod Martwą Wisłą zostaną otwarte dla ruchu samochodowego w niedzielę dwudziestego czwartego kwietnia. Kierowcom życzymy udanej i bezpiecznej jazdy.
Jak trudna i niebezpieczna jest praca strażaka, mógł przekonać się pan Rafał. Dzięki aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zlicytował udział w ćwiczeniach i dwudziestego pierwszego kwietnia na godzinę zamienił się w strażaka.
Jestem pod wrażeniem ogromnym. Niesamowita, że tak powiem, szybkość, niesamowite dla mnie wrażenie oczywiście. Praca ciężka, wiadomo, że to są lata ćwiczeń.
Dzięki temu testowi wiadomo, że uruchomiony system sygnalizacji pożaru, który steruje wentylacją tunelu oraz zamyka go szlabanami i znakami zmiennej treści.
Centrum Zarządzania Tunelem, słucham.
Dzień dobry, chciałbym zgłosić wypadek w tunelu.
Czwartek, godzina dziesiąta rano. W nitce tunelu prowadzącej do ulicy Marynarki Polskiej zderzyły się trzy auta. Jedno z nich zaczyna się palić. W środku są zakleszczeni ludzie.
Uwaga, uwaga, uwaga! Alarm pożarowy. Proszę opuścić pojazdy i kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
Po sześciu minutach od zgłoszenia częścią poszkodowanych zajmuje się już policja i pogotowie ratunkowe, strażacy nadal pracują w pocie czoła. Oby taki scenariusz nigdy w tym miejscu się nie zdarzył. Sceny, których byli Państwo świadkami, na szczęście były tylko ćwiczeniami.
To jest integracja wszystkich służb. To jest nowy obiekt, poważny obiekt. Nie mamy wiele takich w Polsce. Musimy ćwiczyć przed późniejszą eksploatacją.
W przypadku na miejsce zdarzenia przyjeżdża straż pożarna. Strażacy natychmiast przystępują do akcji ratunkowej. Dzielą się zadaniami. Pasażerowie, którzy są w stanie iść o własnych siłach, przechodzą do drugiej, bezpiecznej nitki tunelu.
Po prostu uderzyliśmy, nie wiem, jechaliśmy wszyscy, byliśmy przypięci pasami i nie wiem, co z naszym kierowcą się stało. Sekundy.
Emocje i stres sięgają zenitu.
Byliśmy na chowanie i ręka mi się oparzyła i mnie tak boli. Strasznie.
Pani się uspokoi, wszystko będzie w porządku.
Tyle ludzi, tyle. Niech pan ich weźmie stąd, ja się wstydzę.
Wszystko będzie w porządku.
Gdy działa bezbłędnie. Co jednak powinni zrobić ci, którzy po raz pierwszy będą świadkami lub uczestnikami takiego wypadku?
Jeżeli zauważymy sytuację niebezpieczną, należy wyłączyć silnik, zobaczyć, czy można udzielić pierwszej pomocy. W punktach S O S, które znajdują się co sto dwadzieścia metrów tunelu, znajdują się dwie duże gaśnice, którymi można ugasić pożar na jego początku. Jeżeli wszystkie, jeżeli pierwsza pomoc została udzielona, należy udać się do